Masz dość uciążliwego sprzątania? Spontex ułatwi Ci życie. Nowy Full Action Compact Plus. Mop nowej generacji z rotacyjnym systemem wyciskania. Innowacyjne wiadro pozwala na płukanie i wyrzymanie bez zbędnego wysiłku. Prosto, wygodnie, skutecznie. Nowoczesny system bez kosza rotacyjnego pozwala na skuteczne płukanie i wirowanie. Nowy Full Action Compact Plus idealnie sprawdza się w codziennych porządkach, usuwając także trudne plamy. Tysiące mikroskopijnych włókien wchłaniają więcej wody, zapewniając lepszy kontakt z czyszczoną powierzchnią. Środkowa część końcówki mopa odpowiada za dokładniejsze sprzątanie, a frędzle wokół niej pozwalają dotrzeć do wszystkich zakamarków. Regulowany system wyciskania pozwala na dostosowanie osuszania do rodzaju czyszczonej powierzchni, nawet najbardziej delikatnej, jak drewniane parkiety. Wystarczy napełnić wiaderko wodą. Nałożyć mopa na trzonek w wiadrze. Poruszać uchwytem na kiju w górę i w dół, aby opłukać końcówkę mopa, a następnie unieść kij lekko w górę i odwirować mopa. To proste! Po odwirowaniu lekko pociągnąć za uchwyt w swoim kierunku, aby odblokować końcówkę mopa. Prosta wymiana wkładu, który można wyprać także w pralce. Specjalna kratka pozwala na łatwe wylewanie wody, a kompaktowe wiadro zapewnia wygodne przechowywanie. Full Action Compact Plus Spontex. Łatwość, komfort i skuteczność sprzątania. Spontex. Czystość przychodzi łatwo.